Dziś przedstawię panoramę z Pachoła, szczytu o wysokości 2166 metrów nad poziomem morza, położonego w grani głównej Tatr Zachodnich. Omawianie zacznę od północnego wschodu, gdzie po sąsiedzku jest Spalona, a na horyzoncie Osobita. Od Osobitej długa grań prowadzi w stronę słabo widocznego Grzesia, leżącego na tle Bobrowca. Grześ z kolei znajduje się w grani odbiegającej od Wołowca, w której wyróżnić możemy Rakoń. Na kolejnych planach mamy Ornak, Kominiarski Wierch oraz Czerwone Wierchy i Giewont. Teraz przenieśmy wzrok bardziej na wschód. Tu sytuacja wydaje się skomplikowana, dlatego wymienię szczyty, zaczynając od tych leżących najbliżej mnie, powidniejące daleko na horyzoncie. I tak tuż za Banikowską Przełęczą jest Banówka o wysokości 2178 metrów nad poziomem morza. Jest to najwyższy szczyt Tatr Zachodnich leżący w grani głównej. Dalej mamy Hrubą Kopę, Rohacz Ostry, Starorobociański Wierch, który jest z kolei najwyższym szczytem Tatr Zachodnich w granicach Polski. Ma 2176 metrów nad poziomem morza i jest piątym pod względem wysokości w tej części gór. Na dalszym planie jest Bystra, a skoro już wspominam o wysokościach, to dodam, że jest to najwyższy szczyt Tatr Zachodnich. Ma wysokość 2248 metrów nad poziomem morza. Na prawo od niej widzimy Zadnią Kopę. Na lewo natomiast Smreczyński Wierch oraz Tomanowy Wierch Polski. Dalej są Tatry Wysokie. Patrząc od północy to masyw Koszystej z Wielką Koszystą oraz Waksmundzkim Wierchem. Dalej Granaty, Świnica oraz Kozi Wierch. Na samym końcu zaś Kołowy Szczyt, nieco w chmurach Lodowy Szczyt, Mały Lodowy Szczyt, Mięguszowiecki Szczyt Wielki oraz na południowym skraju Krywań. Wróćmy jednak w okolice Pachoła. Na prawo od Banówki na południe odbiega grań Rosochy, która oddziela Dolinę Żarską od Doliny Jałowieckiej, a ściślej mówiąc jej górną część Dolinę Parzychwost. W grani tej najwybitniejszą formacją jest Jałowiecki Przysłop. Za nim nieco z lewej mamy Baraniec. We wspomnianej grani Rosochy, poniżej Jałowieckiego Przysłopu widzimy pośredni Przysłop, Jałowiecką Przełęcz, na którą od Doliny Żarskiej wybiega zielono znakowany szlak turystyczny, no i wreszcie Rosochę. Zależącą u południowych stóp Tatr Kotliną Liptowską są Tatry Niżnie.
Teraz przenosimy się na zachód, gdzie znajdują się Góry Choczańskie z Wielkim Choczem. Zbudowane z wapieni Góry Choczańskie są naturalnym przedłużeniem masywu Tatr. Dlatego przez geografów zaliczane są do tzw. łańcucha tatrzańskiego. Kolejna zmiana scenerii i powrót na północną stronę Pachoła. Tutaj dobrze widoczny jest m.in. Siwy Wierch, szczyt, który rzadko pojawia się w moich panoramach, ponieważ leży na ich zachodnim krańcu i jest zasłonięty od wschodu przez Salatyńskie Wierchy. Siwy Wierch leży w grani głównej Tatr, a kolejnymi szczytami w tej grani są również Brestowa oraz Salatyńskie Wierchy. To jest właściwy Salatyński Wierch, który jest pierwszym szczytem od zachodu w grani głównej, którego wysokość przekracza 2000 metrów nad poziomem morza. Ściślej mówiąc, ma 2048 metrów nad poziomem morza. Bliżej mnie jest z kolei Mały Salatyn. Przed Małym Salatynem jest zadnia Salatyńska Przełęcz, zwana także Przełęczą pod Dzwonem, od której grań główna wznosi się ku Spalonej. Ten odcinek grani to skrzyniarki, na których zakończę omawianie panoramy.